Z niejednego pieca przecież się jadło, nie pakuj się w to jebane bagno. Takie czasy niestety, luksus i konkrety. Na tylnym siedzeniu ogień, w bagażniku monety i maczety. I maczety. Neony, światła, ulice, stare brudne kamienice, dzielnice, puste okolice.
Dziwisz mi się? Kurwa nie, bo my siedzimy w ciepłej G-klasie! Da się!
Z niejednego pieca przecież się jadło, nie pakuj się w to jebane bagno. Muzyka leci w tle, a chłopaki toną w seansie. Każdy z innym celem, z grubym portfelem, na swojej fazie. A, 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 a. Zapach nowej skóry, roleksy, szampany, luksusy, wydechy, brabusy, klamki, monety, maczety, ciuchy, wendety. Z niejednego pieca przecież się jadło, nie pakuj się w to jebane bagno. Takie czasy niestety, luksus i konkrety. Na tylnym siedzeniu ogień, w bagażniku monety i maczety. Ty, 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 ty. Pistolety, rozboje, w magazynku naboje. To ciągła walka, a nie przestoje. Konsekwentnie idziemy po swoje, nie boję się, nie! Nie czuję respektu do tych analfabetów z uniwersytetu. Z niejednego pieca przecież się jadło, nie pakuj się w to jebane bagno. Takie czasy niestety, luksus i konkrety. Na tylnym siedzeniu ogień, w bagażniku monety i maczety. Ty, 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 ty. Z niejednego pieca przecież się jadło, nie pakuj się w to jebane bagno. Takie czasy niestety, luksus i konkrety. Na tylnym siedzeniu ogień, w bagażniku monety i maczety. I maczety.